Siemaneczko, siemaneczko widzowie, z tej strony jajo, ofensywne jajo, jak zwykle, i chciałem wam po prostu pokazać jeszcze raz, bo jestem, dalej mam dzień prowizorki, tak, jestem na telefonie i zastanawiam się, co by dla was nagrać. I mam pomysł, jak trzyma się Brawl Stars po jakimś roku, już długo, z rok to na pewno nie gracie. Nie wiem, tu jakieś tam grałem ostatnio, żeby coś tam spojrzeć, ale załóżmy, zagrajmy sobie taką podstawową postacią, jaką jest Shelly. I zobaczmy, jak ta gra trzyma się na przestrzeni no tego roku, tak? No to cały czas mam podgląd. Jeszcze może troszeczkę. Mmm, ping, cudownie. Mój internet się na pewno nie zatrzyma. Dobra, jestem po, jestem po cięciu. Mam nadzieję, że wszystko jest git. I czy będzie się ścinać? Dobra, jest gitarka. Zobaczmy. O, kok, Gokylo YouTuber. Ja to jest YouTuber chyba, słuchajcie. Mam do czynienia z YouTuberem. Dobra. Myślę, że jedna, dwie gierki na solówce. I przegląd ogólnie trybów. <clears throat> Będzie git. Tylko się boję trochę go podjeżdżać. Siema, wiesz, że giniesz? Ajajaj. Dobra, mówi się trudno. I w tych odcinkach prowizorycznych nie będzie ani intra. Musicie mi to wybaczyć. Ani niestety. Mówi się trudno. Mikrofon też nie jest jakiejś najlepszej jakości, ale nagrywam to, bo obiecałem daily. A jak ja coś obiecuję, to raczej dotrzymuję słowa. Przynajmniej staram się to zrobić. <laughs> I będziecie za parę lat wykorzystywać, jak śmiesznie zrobię, nie? sto pro. Ile to już jest? Mil... No dobra. No dobra. Krótki odcinek gry z reklam. Jak wczoraj mówiłem, to jest totalne dno. Ścina się, zero płynności, w ogóle reklamy co chwilka. Czasami nawet jak macie włączony internet, się zdarza, że wyświetlają się jakieś wbudowane reklamy. To ja za, za to dostaję dużo kasy. Ale jak widzicie, Brawl Stars wyszukuje się mecz dość szybko, na pewno nie tak szybko jak kiedyś. Ale gra wygląda praktycznie tak samo. No, oprócz takich zmian typu jakiś... Au, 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 au. Daj mi go. Nie bij. Typu graficznych, typu na przykład y, postaci nowych. Dobra, dobra.
Hmm. M, M, M. Chciałem zabić tego El Primo, ale dałem mu jeszcze pożyć chwilkę. Dobra, Leon leży. I został ból. Dobra. Ugrane. Ugrane totalnie. Mało się odzywam, bo mało, ale macie dźwięki z gry, to wam wystarczy. No. Co doszło z postaci? Mm, Może damy poziom mocy według wartości. No, doszedł na przykład na pewno pan Pikiełek doszedł z tego, co tu widzę. Bi chyba Edgar. Chociaż Bi była dość dawno. M, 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 M. Gale, Surge, Colette, Pułkownik Ruffs, Lu. I one działają w ten sposób, że jak teraz jest sezon Ruffsa, to on jest liczony jako legendarny i z każdego sezonu tak jakby pod koniec będzie już trafialności jako epickiego, on będzie naprawdę dobry, nie? Bo te postacie są dość dobre. Spike to był, wszystko było. Sandy była Amber, nowa legenda. Ona jest przekozacka, z tego co wiem. Byron, Nani, Emz była dość dawno i Stu. Stu. Też robot. Z trybów. Jest jakaś liga mocy.
Usunięto
Co to nie jest? W ogóle usunęli te bileciki. Są edytory map. Nie wiem, o co chodzi. No. Yy, w znajomach. W znajomach, tak. To macie moich wszystkich znajomych, z którym się grało kiedyś. No i na przykład taki Rex godzinę temu. I ja cię kręcę. To już jest klasa. <clears throat> Brakuje tylko zmienić postaci. Czy coś mogę odebrać? Mogę. Tu jeszcze macie opening. No koks. Dobra. Ja byłem jajo. Wy byliście wy. I chciałem się z wami już pożegnać. Krótki przegląd Brawl Stars. <clears throat> Wy to widzicie w środę, to nagrywam we wtorek. I pewnie już myślę, że w czwartek będzie normalny odcinek. Szykuje się coś grubego, bo opening skrzynek, krótki, bo krótki, opening skrzynek Skidropa i Case Dropa. A w, w piątek raczej, będzie, to raczej wejdzie w piątek albo w sobotę, ale raczej w piątek, bo już wieczorem, bo około dwudziestej dziewiętnastej wchodzi opening FIFA dwadzieścia jeden, bo wchodzi FUT Birthday. Mm, Piki na pewno będą, jeżeli wejdą. Będzie, będzie paki za Division Rivals, będą paki za Squad Battles, będą paki za ważne mecze i będą paki za różne S B C, które wejdą. Więc już bym się pożegnał już tak ostatecznie. Trzymajcie się. Cześć.